Siemanko, siemanko, Who's Your Daddy, witam, jestem Vertez, ze mną jest Purpose, Hunter
Ej, się lał.
A witam.
i Świątek.
Alo, alo.
Mamy tutaj takie teamy, yy, ja chyba ze Świątkiem, tak? Jestem teraz?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Dobra, dobra.
A nie wiem.
I, i z, z, zaraz się dowiem, zaraz się dowiem, kto
Mało ważne.
No, no, no nie, chyba nie, bo, bo no nie wiem w końcu.
jest, kto jest tutaj. Nie wiem,
Je, je,
E, ja jestem
nie wiem, ja.
jestem ojcem.
ojciec.
Jestem dziecko.
No to ja jestem ze Świątkiem.
Jestem dziecko. A, czy ja z Hunterem jestem, no dobra.
No i... Ech, jap.
Tak jest. Jep, jep, jep.
A wy co tutaj tak szybko, wiecie co? Ja, ja, ja stąd
Jezu, oni sprinterzy są.
Wypadź mnie stąd, dobra.
spadam. Ja stąd spadam.
Nie ma tutaj takiego wchodzenia po...
Bierzesz melonika czy bez melonika?
A w sumie idę tu.
What? A dobra, ja mogę wziąć melonika, no to
A w sumie idę tu.
Dobra, bierz melonika.
dobra.
Wziął Melonika, halo.
No, jest, jest dziecko z melonikiem?
Proszę, proszę mnie nie wyzywać, tak? Jeszcze kilka dni jestem.
<laughs> Jest, yy, czekaj, czekaj, jak to się nazywa?
Okej, zrozumiałem.
<laughs>
<laughs>
Da, da, otwieraj się, chamie i prostaku, ty. Ech, dobra.
O, patrzcie, tam był widelec.
Puść.
Trzy, dwa, jeden.
No nie umieraj!
No nie! Co tam się stało?
No co za... Ja nie wiem, gdzie on zniknął mi, przecież on szedł do tego, do garażu i, i gdzieś...
<laughs> Hunter zawsze tam idzie.
To jest najlepsze, co może być.
A, a, a gdzie wy jesteście, panie Świątek?
W sypialni i on wszedł do wentów gdzieś na dół.
W sypialni z małym dzieckiem?
Bywa?
Wiesz co, wiesz co, Świątek...
<laughs> Przepraszam. No! Co?
O proszę, o proszę.
<laughs> Co?
Czy, czy on był na dnie basenu, tak?
Ja byłem tak, na dnie basenu.
A ja sobie poszedłem wentem. <laughs>
Gdzie prowadził w ogóle tamten went?
No nie, no nie.
W dalekie otchłanie dzikich klocuszków.
Aha, okej.
<laughs> Z dalekie otchłanie zadupia.
Okej.
Ja poszukam tutaj tego, o jest.
Du, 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 du.
To właśnie chciałem znaleźć.
Okay.
Znalazłem.
Witaj, ojcze.
Witam. Jak się czujesz w tym bezsensownym dniu?
A, bardzo dobrze. Kurde, już nie.
A to, to, to dobrze się czujesz dobrze, Who's Your
Jeden młody
<laughs> Już
Daddy?
jest na dole już.
nie.
Jeden młody jest na dole, sia la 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 la.
A gdzie?
Hej, jeden młody jest na dole.
Gdzie on jest?
Sia la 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 la.
Aha, to ty nie wiesz, myślałem, że go wie. Myślałem, że, że tak powiem, że go wiesz, ale nie wiesz.
Turu, tu, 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 tu.
No właśnie go wiedziałem, ale już nie wiem.
Czyli zgubiliśmy obu, no nieźle.
To dobrze, do, dobrze wam idzie, powiem, powiem wam.
<laughs>
Młody!
Taś, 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 taś.
God damn it.
Młodzieniaszku.
Kici, kici, taś, taś.
Ci dwa, jeden, go! <laughs>
Kici, kici, taś, taś.
Co on się zrobił?
Nie wiem, bo ja go zgubiłem.
Nie mów, że się utopił.
Kici, kici, taś, taś.
Chodź, chodź, chodź się przytul do, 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 do braciszka. No chodź się
Powiem,
Idę, idę.
przytul.
powiem ci tak.
O, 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 o.
Yy,
E! E! Gówniarz!
<laughs> Przytulili się!
serio.
<laughs>
Dobra, Hunter, to to weź co robimy.
Jaki, jaki rage w ogóle. Wiecie co z nim zrobić? Wszystko na mój koszt.
<laughs>
No właśnie, chciałem to zrobić.
A czekaj, aha, dobra, czekaj, ja pilnuję tego, tego tutaj, o.
To mnie do jakiejś gówno grupy zaprosili na Steamie. Ciach, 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 ty, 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 ty.
Małpka tutaj sobie biega.
Dyry, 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 dyry.
Nie ma takiego wchodzenia do wody.
Ale on ma założonego tego, kółeczka.
A, chcesz... Chcesz łapać? Dobra, dobra.
A.
Zobaczymy w następnej rundzie.
<laughs>
<laughs>
Ja tylko na chwilę złapałem, proszę.
Czekaj, Hunter, czekaj, spokojnie, spokojnie.
Daj mnie to! Daj mnie to!
O, zbiło się.
No właśnie mi się...
Holy fuck, nie! Zbiło się, bo żeś to przykrył.
Am niam niam niam, braciszku, głodny jesteś? Chodź.
Holy fuck!
Of course.
No już można...
Holy fuck!
Chodź.
No co, co, co nam da teraz pomarańczka?
O nie!
Proszę bardzo.
Ej, ej, bracie, czemu?
Kinaj.
A, okej.
Też się przytuliliśmy, tylko my innego koloru jesteśmy.
<laughs>
<laughs>
No nie.
Wszystkie kolory tęczy.
Nie zauważyłem, że żeś to przykrył i rzuciłem szklankę.
Kuźwa, wiecie, jak teletubisie, ty fioletowe się przytuliły, zielone się przytuliły.
Choda góra do nich, ho, ho, Hunter, to tam nic nie ogarnie, nie ma sensu. Cześć.
Siema.
No cześć.
Jak się bawicie w tym pięknym,
Siema z, z rana.
A bardzo dobrze, bardzo dobrze.
porannym dniu?
Dobry den.
<laughs> Porannym dniu.
Nieporadnym dniu.
Nie ma takiego chodzenia. O, o.
Tyry, tyry, ty, tyry, ty, ty. Tato, wrzuć mnie do szuflady!
Cyku, cyku. Cyku lada co dnia.
E, nie mogę.
Aha, okej.
Mówisz?
Turu, tu, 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 tu.
Kurde, to może wezmę tak szybko zrobię.
Niam, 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 niam.
Na wszelki wszelaki.
Który tu z omniam miał coś? O nie, paralizator. <laughs>
Co?
Dobra, jest jeden... O, nie, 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 nie. Oddaj,
A?
Piątek the Blazer.
przepraszam.
<laughs>
O, nie trafiłeś.
E, grab...
Fuck!
No, nie mogę grabnąć hamera.
Nie może grabnąć hamera.
O.
<laughs>
Dobra. Już grabłem hamera.
Grabłeś hamera?
Tak.
To dobry jesteś.
Co ty tam masz?
Ja tu bunny hopuję sobie trochę.
No, no!
Nie, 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 nie. No próbuję zabrać.
Shit, nie, nie to wejście.
Tu, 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 tu.
No, puszczaj!
Dawaj ten nóż.
Kurde, no.
Gnoju.
Ojcze!
Już było tak blisko. So close.
Tam.
No matter
No matter how.
Wow, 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 wow,
how far.
Czekaj, co ty jesteś?
wow.
Jakiego koloru ty jesteś?
Co to jest?
Ja jestem e,
Butter, butter,
Czekaj, bo mi się...
pomarańczowo-zielony.
butterfly, butter, butter,
Aha.
No.
butterfly.
Ej, gra mi się zbagowała, halo? O, dobra.
Hehe.
Ej,
To
Pilsowałem gnoja.
Świątek mi uciekł przez to.
normalnie wyglądasz, jakbyś zdziwiony był, słuchaj, że ci się gra zbagowała. Przecież to jest Who's Your Daddy.
<laughs> Przecież to Who's Your Daddy.
Ale to zazwyczaj...
To się nigdy nie buguje.
To zazwyczaj nie ja mam ten problem.
<laughs>
Gdzie on jest?
Nie wiem, tak jakoś tak dziwnie.
Gówniarz!
Ale o co chodzi?
O ciebie. A tędy poszedłeś.
Hehe.
Eee.
Dziubo, dziubo, dziubo.
Ojcze!
A, a Michael napisał S D, S D, S D, S D, F, W, W, D, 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 D.
Was ist das?
To jest, bo to jest dubstep.
No, no to ja, to, to ja.
Tu jest jeden młody gówniarz.
Hello?
Dobry.
Wypadł! Jak ty żeś przez te drzwi wszedł? Fuh. Ja ty...
No, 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 no bywa, no, że się przechodzi przez drzwi.
Hmm.
Od tego one są.
To jest normalnie magic.
Aha, okej.
Proszę, jabłuszko. O, jak ładnie gówniarz
Sponiam.
O, to chętnie wezmę.
wygląda.
Halo, telewizor nam się wywrócił.
Proszę nie wychodzić mi tutaj do tego.
Ty, ty, ry.
Proszę mnie nie łapać tyle razy.
Ty, ry, ty, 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 ry.
Proszę się nie wciskać w takim razie.
<laughs>
Gdzie on wlazł? Gówniarz! O nie, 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 młody paniczu, tak być nie będzie.
<laughs> Ten już z młotkiem.
Młody paniczu.
Tego też nie ruszamy.
No co za cham, no. Z tego ojca.
Chabi prostak.
Dobry ojciec jestem! Zamknij mordę, gówniarz.
<laughs>
Gdzie on idzie?
Ty, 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 ty.
No żeż ty cholero jedna, zostawisz to?
A, już byłem tak blisko.
Ja nie wiem, co Świątek kmini. Chodzi sobie dookoła.
Ty, on wszystkie normalnie sztućce, co tylko może to... Nie ma. O kurwa.
No jakim cudem się nie zbiła ta cholerna szklanka?
Nie da, naprawdę klucza nie da się włożyć do kontaktu.
Nie.
Co za gówno.
<laughs> Myślisz, że... Myślisz, że tak
Jest!
Ogarnął, ogarnął.
spokojnie bym koło ciebie stał?
Zbiłem niechcący szklankę.
<laughs> A jak cicho siedział, że ten, że, że, że niby się nic nie stało, że to tego, że to tak... Że to tak se pizgło o ziemię i, i to...
Gówniarz nie ma. Nie, nie.
<laughs>
Nie.
Ej, nie, ej, czemu mi go zasłoniłeś? God damn it.
Ha, ha, ha. Nie ma <laughs> takiego wygrywania.
Halo! Ej, ja, ja trzymałem lekarstwo, żeby go uleczyć i nagle tak, tak, taka pufa przed kołem, czy co to nie było.
Przepraszam.
I tak, aha, okej.
Nie ma takiego wygrywania.
Uleczone, uleczone.
Nie, nie wiedzia, nie wiedziałem.
Dy, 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 dy.
Ten jak poleciał. Jaka szczała.
Albo idę tutaj. Albo idę tutaj, albo...
Albo, albo.
Aha, okej.
Taka szczała. Sryty, ty, ty, majtki z drutu.
Dlaczego tu Optifine'a nie ma?
Okay. <laughs> E, odpal program Lupa w Windowsie. <laughs>
<laughs>
Jego twarz zamieniła się w coś, co rymuje się z lupa.
O.
Eee... Mupa?
Zupa?
Mupa?
Ej, nie wiem, czy, czy... Nie, nie wiem dlaczego, ale z- zawsze mi się tu udaje wejść. I nikt mnie nie pilnuje przy tym.
Gdzieś ty... O, żeż to...
Holy!
Puść!
Takie magiczne miejsce.
Nie ma...
No nie p-
No... Dobra, mam.
Nie masz?
Bum.
Nie mogę upuścić!
O!
Ale mnie przygrzało!
Fuck! Nie... Aha, świetnie, zbano... ten, zbagował mi się no...
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
nóż.
Gdzie ty jesteś?
On jest, wyszedł, wychodzi właśnie na zewnątrz. Będzie zaraz wpierniczał y, szkiełko.
Nie! No nie!
Znowu.
Jak szkiełko!
Nie, nie zbiło się.
Nie zbiło się, a do, i, a, i dostał ode mnie
Le, why?
<laughs>
y, te pilsy.
Ja mam pilsy, ja mam pilsy, ja mam
Ona chyba
Dobra.
pilsy.
umiera. Ja tak widzę.
No bij się!
Yy, dawaj tego, dawaj tego, dawaj yy, owocka jakiegoś mu.
Yy, daję owocka mu. No nie kurna, nie bowl, tylko grab orange. No, chodź tu.
Bowling.
Ups.
Nie ma mnie.
Bowling. Kręgle.
A.
Ups.
Ty, jak się czołga znowu.
Ups.
I, i.
Dawaj, dasz radę.
Wyleciony.
Gdzie on jest? Aha, dobra, widzę.
E, idzie po, po, po widelczyka.
Widzę. Ale ja pozakrywałem kontakty, przynajmniej większość.
I, i twa... Dobra, ale on właśnie wypił tego. Y, y, wszystkie y, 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 medykamenty.
<clears throat>
Aha, dobra.
Znaczy właśnie nie medykamenty. A masz owocka?
No ej!
Ho, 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 ale fuks!
No co?
To...
Ale fuks!
Dlaczego mi nie zadziała?
O Boże, ale fuks!
A co się stanęło się?
Ty ja się wierzę, nie?
<laughs> Chciał włożyć nóż już do prądu.
No przecież klikam, ej, mam, mam nóż i klikam i nie mogę tego, nie działa mi.
Ej, może ci się zbagował i go nie masz. To też taka możliwość.
Ju, już nie masz.
Ej, to dziwne. Bo ja się nie wysadzałem, czyli powinien być prąd.
O,
Livia.
Kurde.
ale fuks.
No przecież miałem!
No widziałem.
Dzień dobry, pan, panie baby.
Ale fuks. O masakro.
Dobra, dostał owocka.
Dobrze, bardzo dobrze.
Od dzisiaj jestem wołowiną.
<laughs> Otwórz, jak go nakarmię stekiem.
Dobra.
Nie nakarmisz mnie.
O, ale, ale, ale poszedł.
A nie mogę.
Ty, ale...
Fuck!
<laughs> Nie odwirowywuj się. Daj, daj spokój.
Proszę mnie na pełne obroty. Na pełne obroty proszę. Jak to się włącza?
No dobra, w sumie
Czemu
A idź do garażu,
wskakuj.
mu spada cały czas?
tam masz parę
Wskakuj.
Halo?
rzeczy do picia.
Wskakuj.
Do garażu.
Masz, spoko.
Ale nie, bo on zabije się! Czekaj, ja idę po pilsy! Gdzieś u góry będą.
Ty, ej, ale jeszcze niebieskiego nie widziałem.
No to patrz.
Bo jestem smerfem.
<laughs> No nie!
Ice Cold Baby, odblokowano osiągnięcie.
Ice Cold Baby.
Tak.
<laughs>
To dobre, to to takie.
To nie wiedziałem, że coś takiego jest.
No widzisz. Dlatego mówię, że, że to za- zawsze warto odkrywać nowe rzeczy.
Znaczy, ja ogólnie w pralce już śmigałem, no nie? Ale no, osiągnięcie się nie wbijało.
Ice, ice baby.
Chyba że coś nowego.
Tym, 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 tym.
Czemu straciłem gówno?
No bo się wysrałeś.
Yy,
Straciłeś gówno, to dobrze chyba.
no to znaczy, to znaczy musiałeś być w takim razie w publikacji.
HunterPurpose w kuchni.
Dobra, ja już zalepiłem ten.
Mhm.
Co ty żresz, gówniarz?
Ja?
Tyryt, tyt, tyt, tyt.
O co ci chodzi?
Gdzie są te pieprzone? Stara jak zwykle. Wszystko chowa. No, w dupę!
Ho, ho!
Jakim grzybem, skoro ja trzymam ten widelec?
Palił się! <laughs> Szybko.
Chodź.
To za głupia gra.
O, nie masz szklaneczek, co? Nie masz szklaneczek.
To za głupia gra.
Oj tam, oj tam, zaraz,
I się
Zabrałem mu widelec, a
zaraz coś wymyślę.
utopić też nie da, masz jeszcze kółeczko dodatkowo.
ten nie wiem, co tam wsadził.
Ale po co, skoro już jest zamknięty basen?
A tak, żebyś unosił się w niebie.
<laughs> Unosił się w niebie.
Ale to właśnie chcę się unosić w niebie, tato, tylko ty mi przeszkadzasz w tym, wiesz?
Ja patam, syn.
<laughs>
Ej, a do zmywarki da się wejść, czy nie?
Wszędzie da się wejść.
What?
No i znowu jakiś magiczny kurde widelec, którego nie było.
Ha, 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 brawo ty.
Co nie? <laughs>
Brawo ja!
Halo, to jest Who's Your Daddy dwa zero, a nie minus pięć zero. Ja, ja trzymałem ten widelec, a on i tak go wsadził. Świątek kupił itemy.
Gdzie się go wsadził?
Świątek kupił itemy, nara.
O, o,
<laughs>
Dobra, słuchaj, jeden nam gdzieś uciekł. A, idzie na dół.
o.
Świątek!
Jestem. Gdzie uciekło dziecko? Bo musiałem
E,
Jezu, co to było?
drzwi zamknąć.
no właśnie, ja nie wiem, co, co, co to było.
Nikt nie wie, co to było.
<clears throat>
Papi się dusi.
Weź idź tego, z tego szmeges.
Aha.
Szukam ich. Gdzie oni są?
A!
Tu, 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 tu,
No
Chodź tu.
tu.
puść mnie, stary!
Chodź tu. Nie ma takiego bicia.
A jak jest takie bicie, to co wtedy?
Czy oni są pod wodą?
No nie ma taki... No puść tego hamera.
No, dobra.
Aha, dobra, Roy has dead.
A coś mu w dupło.
E, Roy...
No i zaraz drugi też będzie dead, bo ja tu się zająłem, a ty, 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 ty się, ja nie wiem, ja nie wiem.
A ja miałem się nimi zająć, to zabrałem jednemu młotek, a drugiemu... Drugiego nie widziałem, no.
What the hell? Co za słaby drop.
Gdzie on jest?
Co tam pierdzisz?
Wow, a ja jestem w ścianie. Dobra, nie jestem w ścianie.
Gdzie jest dzieciak?
Where he
Cię
Nie ma
is?
muszę znaleźć.
dzieciaka.
Gdzie jest dzieciak? Tu jest.
Boba było.
O, w dupę.
O, jest dzieciak.
Się nadziałem.
W garażu jest, w garażu jest.
Gdzie, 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 gdzie?
Przynieś jakieś pilsy, bo pije yy, tam.
Okej.
A nie, on, on kluczyk ma.
Dzikie magiczne stwory.
Jak, jak, się, jak się kluczyk zabiera komuś?
Okay. Podnieś go <laughs> najlepiej. Na chwilę chociaż.
No to, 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 to już sobie podniosłem, no.
No to jedziemy!
Jedziemy!
No, no nie miałem co robić, no, no nie miałem co zrobić.
Kurde! Jeszcze mnie potrącił po drodze, bo tam byłem.
Pojechaliśmy!
Jedziemy na wycieczkę, bierzemy misia wtyczkę.
Hunter, nie, nie, nie.
Dobra, ja się zajmę basenem.
Cho... A, dobra.
Ja się zajmę smokiem.
Ty, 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 ty.
Dobra, to tak. Basen mam już ogarnięty.
Okej.
Siostro basen?
Siostro basen.
Siostro, podaj basenik.
<laughs>
O, widzę, że dobra dieta tutaj idzie.
Teraz tylko znaleźć jeszcze...
Tak, no, no kubka, wiesz, to najlepsza dieta pod słońcem. O żeż ty. Taki jesteś.
O, dziabnął mnie!
Orzeszku.
Dziabnął mnie!
<laughs>
Ugryź mnie! Nie gryź!
Dziabnął mnie świnia!
Nie gryź mnie, nie gryź!
Ale po co go dziabasz? Aha, okej.
Za wolny jestem. Boże, co tu się stało?
Okay. Pies sra w nieskończoność.
Ops!
No patrz, szukałem tego widelca.
Dobra, dawaj tego, dawaj tego, dawaj tego, dawaj tego!
O, dobrze, dobrze, dobrze.
Press space tu y, spectatę.
Pedstatę.
Spectate, spectate.
Wcinaj, wcinaj kubkę, dobra kubka, tak. A tu masz, a, a patrz, a tutaj kluczyk leży, tu kluczyk leży.
Kubka jest najlepsza. Gdzie jest piesek?
Kluczyk tu leży pod stoliczkiem.
Gdzie?
Pod stoliczkiem, kluczyczek, pod stoliczkiem.
Hej, a po co jest kluczyczek?
A co mu da kluczyczek?
No a to nie jest przypadkiem do samochodu?
Nie.
Nie.
To jest baby key.
A to... Aha, to, to dobra.
<clears throat>
To jest do dziecka, że otwierasz dziecko tym kluczykiem.
I go się nie da włożyć tu! Gudwo.
Hunter, kto cię pociechał nożem?
No właśnie ten gówniarz tamten, co, co, ga, co go ganiamy.
Poka.
Aha, masz tam gdzieś tapsy, pilsy, cokolwiek?
Turu, tu, turu, turu, tu, tu, tu,
Weź go pilnuj przez chwilę.
A ja nie wiem, gdzie on jest.
tu, tu, tu.
No, wchodził do kuchni.
On o, o, ogolił ci tył głowy, bo tak wyglądasz.
O, ile pilsów.
Hunter, o, o, ogolili ci głowę?
No, to jest otwarte.
Nie.
No bo tak, tak trochę tak nie masz włosów z tyłu, a już masz.
Ale dziecko zgubiłem.
Też nie wiem, gdzie jest.
Niedobrze.
Może w garażu?
A ja wiem, co się zepsuło.
Samochód się zepsuł.
Autobus. Tak. <laughs> Gdzie on jest?
E, dziecko jest... Nie ma go.
Dziecko spało za ścianą. Rozbita szklanka na basenie sobie leży, o nie.
No patrz,
Tak!
poprosiłem, popilnuj go.
<laughs>
Jezu!
<laughs>
Jaki ryk, Boże świątek.
Zrobiłem was!
Zadowolony z siebie, ty.
O matko.
Nie, nie, ja idę do menu.
<laughs>
O, menu.
<laughs> Bo tu ryczą coś. Napiszcie, czy lubicie, jak Świątek ryczy. <laughs> Czy chociaż trochę to było, brzmiało jak lew, tak? Zdecydujcie sami, tak.
Świątek się trochę za dużo Króla Lwa oglądał chyba przed snem dzisiaj.
Dokładnie.
No chyba tak.
Oj tam, oj tam.
Znaczy, znaczy chyba to był mniej więcej głos tych hien, to wiesz, to, to, to tak. Ale Króla Lwa się naoglądał, tak.
Tak.
Takie rzeczy.
To co?
Zdowngrade'owali czapeczki. Ty! Oho.
Czy odkryłeś challenge?
Dobra, zobacz, zobaczymy później.
<laughs>
<laughs> Tak, jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie mnie do ulubionych, udostępnijcie na fejsie, wpadajcie na nasze kanały, które są tutaj w opisie, zasubskrybujcie, wiecie, z dzwoneczkiem, będzie mega miło tymczasem. Na razie i cześć, hej hej!
Na razie.
Hej, hej.